Czy warto kupić Giant Contend A R dwa? Cześć, mam na imię Karol, witam Cię w najnowszym filmie na moim kanale Karol na Rowerze. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, komentarza oraz oceny pod filmem. Czy warto kupić Gianta Contend A R dwa? Mamy tutaj rower szosowy przeznaczony głównie dla początkujących o bardzo wygodnej, rekreacyjnej linii, gdzie możemy pokonywać na nim wiele kilometrów. Pozwala na to też przede wszystkim szeroka kaseta o bardzo dużym zakresie. Dodatkowo mamy tutaj technologię od Gianta T-Fuse, czyli sztycę w kształcie litery D. Mamy oponę o szerokości trzydzieści dwa C i możemy także założyć szersze opony, co pozwoli nam fajnie, w bezpieczny sposób przejechać przez trudniejsze trasy, przez asfalt o gorszej jakości czy lekkie szutrowe trasy. Mamy tutaj także hamulce mechaniczne od Tektro i taki rower obecnie znajdziemy na promocji za pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Co zamiast Gianta? Możemy w podobnej cenie poszukać na przykład Vento Disc cztery zero na Tiagrze, ale o zdecydowanie twardszym napędzie oraz także na hamulcach Tektro mechanicznych. W wyższej cenie mamy bezpośredniego konkurenta, czyli Treka Main L cztery, przy czym przy napędzie klasy Tiagra mamy tu już hamulce hydrauliczne, ale obecnie ten rower kosztuje około osiem tysięcy złotych. Możemy też zaopatrzyć się w klasykę, czyli w Kada trzynaście, który też jest na hamulcach hydraulicznych na napędzie klasy Tiagra. Czy warto więc kupić Gianta Contend? Jeżeli szukacie roweru wygodnego, szosowego, który pozwoli Wam się cieszyć nowoczesną ramą przez wiele lat, rzeczywiście to jest maszynka, która jest warta uwagi. Jeżeli nie interesują Was droższe rowery, chcecie zaktualizować swój rower lub spróbować pierwszej szosy, ten rower naprawdę pozwoli Wam na bardzo szeroki zakres zastosowań, jeżeli chodzi o możliwości roweru szosowego. To wszystko na dziś. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, zapraszam oczywiście do oceny pod filmem oraz do zostawienia komentarzy. Czy Tobie się podoba właśnie taki Giant? Może wybrałbyś coś innego? Daj znać w komentarzu także, jaki rower sprawdzić w następnym odcinku. To wszystko, do usłyszenia, cześć!